Nie, twierdzenie, no byli koło w koło i twierdzenie, że o, bo przednia oś musi być przed lusterkiem, wyznaczanie ścigania od y, tego, nie.
Nie, to jest, to jest takie sranie. Także pozdrawiamy. Nie chcecie ścigania, nie będzie ścigania. Proponuję jeszcze pot, po, potrójny efekt D R S-u. Proponuję, może wiesz co, nie bawmy się w te przepisy. Po prostu ustalmy, że można się mijać tylko na prostej, tylko przy użyciu D R S-u.
No o, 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 o. Albo w ogóle, albo to, albo w pitlane.
Tak, wszystkie pozostałe manewry wyprzedzania są po prostu nielegalne, a albo tak, że można tylko w pit lane, a żeby wyprzedzać na torze, prostą, na prostej oczywiście tylko z D R S-em, bo poza w zakrętach jest oczywiście nielegalne cały czas.
Wyprzedzanie na hamowaniu zło.
Musisz mieć... Tak, musisz mieć y, pozwolenie ze strony, musisz mieć, ob, obie strony muszą y, wyrazić pozwolenie na to.
Na piśmie. Wniosek zostanie rozpatrzony w terminie czternastu dni roboczych od jego złożenia.
Tak, y, incydent, incident will be, y, incident will be ten, reviewed after the race.